Ten drugi temat, czyli owoc Ducha Świętego. Jak go uzyskać? Owoc Ducha Świętego, jak go uzyskać? Każdy z nas może znać osobę, nawet może więcej, która jest niezwykle uprzejma, kulturalna, opanowana, zawsze radosna, bezinteresownie pomagająca innym i nie poddająca się negatywnym emocjom, a przy tym niewierząca. Czy można powiedzieć, że w niej jakimś sposobem pojawił się owoc Ducha Świętego? Tak jak w osobie wierzącej? Poza tym, jak Pan Bóg patrzy na takie zachowania niewierzącego? Czy są to w jego oczach czyny dobre, czy właśnie złe? Wyjaśnijmy od razu na wstępie. Osoba niewierząca może czynić rzeczy, które Boże Słowo pochwala, lub też powstrzymywać się od grzechów, lecz wszystko to zawdzięcza i tak Bożej łasce. Ale i tak te cnotliwe czyny bądź powstrzymywanie się od grzechu będzie skażone grzechem. Grzechem jej niechęci czynienia tego dla Bożej chwały. A więc grzechem złej motywacji. Ona robi to z jakichś innych pobudek, bo chce wyglądać dobrze, bo buduje swój taki posąg z brązu idealnej osoby niewierzącej. Czy to jest mały grzech? To jest ogromne przewinienie. Ale dlaczego jest tak, że osoby niewierzącej Bóg w takim razie nie zostawi samej sobie, nie wyda na pastwę, jak mówi list do Rzymian, rozdział 1, na pastwę jej namiętności, jej rebelii, jej buntu. Wtedy byłoby jasne, nie byłoby takiego zamieszania, niewierzący dobry, pozytywny. Niewierzący byłby zawsze ten, co zrobi wszystko źle, a wierzący byłby ten, który wszystko robi dobrze. No ale wtedy pierwszym problemem byłoby to, że gdyby niewierzący byli niepowstrzymywani Bożą łaską, życie na ziemi byłoby nie do zniesienia. Wyobrażacie sobie każdy robiący źle na maksa, bez ograniczeń? Bo ludzie byliby jak chodzące demony z filmów horrorystycznych. Ale też mamy powiedziane w piśmie, że nawet działalność antychrysta, tego z czasów ostatecznych, tego, który będzie chciał zawładnąć całym światem i uzurpować sobie chwałę Pana Boga, zagarnąć ją dla siebie, to nawet temu antychrystowi przez jakiś czas będzie sprzeciwiał się i hamował jego działania Duch Święty. Mamy o tym w drugim liście do Tesaloniczan, rozdział 2, wersety 3-8. Niechaj was nikt w żaden sposób nie zwodzi.
Bo przyjście Jezusa nie nastanie pierwej, zanim nie przyjdzie odstępstwo i nie objawi się człowiek niegodziwości, syn zatracenia. Przeciwnik, który wynosi się ponad wszystko, co się zwie Bogiem lub jest przedmiotem boskiej czci, a nawet zasiądzie w świątyni Bożej, podając się za Boga. Czy nie pamiętacie, że jeszcze będąc u was o tym wam mówiłem? A wiecie, co go teraz powstrzymuje tak, iż się objawi dopiero we właściwym czasie? Albowiem tajemna moc nieprawości już działa. Tajemna dopóty, dopóki ten, który teraz powstrzymuje, nie zejdzie z pola. A wtedy objawi się ów niegodziwiec, którego Pan Jezus zabije tchnieniem ust swoich i zniweczy blaskiem przyjścia swego. Czyli ten antychryst będzie miał plan, bardzo zły plan dla ludzkości, ale jest ten, który powstrzymuje. Później zejdzie on z pola i wtedy ten plan będzie realizowany. Czyli to, że dany niewierzący, nasz sąsiad, niewierzący dobry sąsiad, powstrzymuje się od jakichś gorszych czynów i tak jest zasługą Boga. Ale zastanówmy się, co jest z chęcią dążenia do dobra u niewierzącego. Bo zobaczcie, oni też czerpią skądś motywację, bo chcą robić dobrze. Znany kanadyjski konserwatywny lekarz, psycholog chyba, Jordan Peterson, przyznaje, że dla człowieka nie ma bardziej satysfakcjonującej aktywności jak pomaganie innym. Zobaczcie, nawet niewierzący, niewierzący w Boga, kiedy pomagają innym, czerpią z tego satysfakcję, radość, przyjemność. I znowu zasługi w tej motywacji należy szukać u Boga. To On stworzył nas na swój obraz, podobieństwo, a więc też charakter mamy podobny, odbijamy charakter Boży. Ten obraz nie został całkowicie zniszczony przez grzech, upadek i dlatego nawet niewierzący czuje fizycznie przyjemność, gdy na przykład pomoże dziecku, które przewróciło się na hulajnodze i siedzi teraz na chodniku i płacze. Albo rozpacza, że piłka wpadła mu do jeziora i nie może jej odzyskać. Pomagasz? Czujesz przyjemność. Jakim nonsensem jest zakładać, że ślepe siły naturalne tych procesów fizycznych, chemicznych mogłyby nas wyposażyć w niezwykle złożony biochemiczny proces odczuwania przyjemności, gdy pomagamy. Wszelkie ewolucyjne wyjaśnienie tego, jakie znam, są do bólu naiwne i nienaukowe. Ale co z wierzącymi? Teraz popatrzmy na nas. Czy jest możliwe, żeby hamować się od grzechu i demonstrować postawę nacechowaną miłością, dobrocią, łagodnością, radością, czyli to, co jest owocem ducha, ale żeby to nie był owoc Ducha Świętego, żeby to były niejako wysiłki z mojego ciała. Niestety tak też może być. Wielu wierzących daje się wpędzić w tę właśnie pułapkę.
Stara się czynić dobrze, ale korzysta z niewłaściwego źródła mocy do tego, z niewłaściwej motywacji. I teraz, żeby zilustrować tę różnicę, przytoczę obraz z mojego dzieciństwa. Z przeuroczej miejscowości Mrozy na Mazowszu, gdzie rodzice mieli domek jednorodzinny wyposażony w zasilanie wodą z lokalnej studni. Wtedy jak się budowało dom, trzeba było nająć facetów, którzy wykopią studnię. I to była sztuka. Woda musiała być dość głęboko, żeby nie była ta podskórna, tylko taka lepsza. No i była studnia w Mrozach, był hydrofor w piwnicy, który od czasu do czasu pompował wodę, gromadziła się w wielkim baniaku i dopóki ciśnienie spadło, była w kranie woda. Ale to był sprzęt już nieszczelny. I co jakiś czas powietrze wchodziło do pompy, woda uciekała do studni, jak mówił tata. No i łatwo było to rozpoznać po szybkiej pracy silnika. No bo silnik jak pompę zapowietrzoną, pustą kręci, no to cieszy się, bo nie ma obciążenia, więc inna melodia jest, szybciej chodzi. Tata wtedy szybko biegł, żeby się nie spalił silnik, wyłączał i co trzeba zrobić? Zassać wodę ze studni na powrót. Więc brał czajnik, całe szczęście w czajniku zawsze była woda, odkręcał kurek, zalewał ręczną pompę, zakręcał kurek, szybko pompował i kiedy już woda była zassana ręczną pompą, to mówił: Stasiu, włącz motor. Ja włączałem i słychać było, jak już zasysa wodę silnik elektryczny, ta pompa elektryczna, już wszystko było dobrze. No tak. I teraz jak ktoś by patrzył, taki laik z miasta przyjechał na tę procedurę, wpadł na chwilę, to doszedłby do wniosku, że ta wspaniała woda, którą podlewamy kwiaty, mamy w kranie, myjemy się, to ona pochodzi z tego, że się wlewa czajnikiem trochę wody do pompy i się parę razy pomacha. To byłoby pomylenie. To było tylko coś, co zapoczątkowało proces, ale wodę zawdzięczamy pompie elektrycznej. Oczywiście ta ilustracja ma swoją wadę, bo ona by mogła być wzięta, że uczy synergizmu, że owoc Ducha Świętego w naszym życiu to jest troszkę naszej pracy, ale większość pracy tej pompy elektrycznej, czyli Ducha Świętego. Nie, nie. Ta ilustracja ma pokazać tak. Zalanie pompy ręcznej z czajnika wodą i pompowanie ręczne to jest korzystanie ze środków łaski. Modlitwa, sakramenty, słowo. I tu jest miejsce na nasz wysiłek. A w tym samym czasie włącza się silnik Ducha Świętego i on pracuje w nas i wykonuje pracę, przynosząc owoc Ducha Świętego. Więc kiedy patrzymy na kwestię owocu Ducha Świętego, to teraz, zanim oczywiście przeczytamy nasz tekst, musimy się pomodlić i naszym tekstem dzisiaj będzie jeden werset, a tak naprawdę pierwsza jego część. Pomódlmy się.
Panie Boże, chcemy dziękować Ci za Twoje słowo, które jest potężne, które przemienia, i dziękować Tobie za tę bardzo trudną, ale ważną lekcję, jak chodzić w mocy Twojego Ducha, bo szatanowi bardzo zależy, żebyśmy nie korzystali z mocy Ducha. Jeśli nawet nie popadli w otwarty grzech, to przynajmniej próbowali żyć tak, jak Tobie się podoba w oparciu o swoją moc. A jest to beznadziejne. Dlatego prosimy Cię, otwórz nasze serca na naukę tego wersetu. Amen. I nasz dzisiejszy fragment brzmi następująco. Posłuchajcie Bożego Słowa. Galacjan 5:22. Owocem zaś Ducha są miłość, radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wierność. Reszta będzie w następnym wersecie. A więc miłość, radość, pokój, cierpliwość są owocem. Ta prosta prawda umyka uwadze wielu wierzących, ba, wielu komentatorów, wielu kaznodziejów. Miłość, radość, pokój, cierpliwość są owocem. O ile poprzednio studiowaliśmy uczynki ciała, to tu jest celowy kontrast. Uczynki, owoc. Bo uczynki po angielsku są przetłumaczone jako works, prace naszego ciała, co jest dokładniejszym oddaniem oryginału, gdzie w Grece jako uczynki jest powiedziane słowo ergon, z czego mamy ergonomię, naukę o miejscu pracy, żeby było tak ergonomicznie, czyli płynnie nam się pracowało. Ale dzisiaj w kontraście nie mówimy o pracy Ducha Świętego, czy pracy naszej, żeby wydać dobre owoce, ale mówimy o owocu. Wysiłki versus owoc. Ten kontrast pochodził z rolnictwa czy z sadownictwa i był zamierzony przez apostoła Pawła. Bo co potrzeba, żeby pojawił się owoc? Zasadzić roślinę, doglądać jej. Ale rolnik czy sadownik, on nic nie może zrobić, żeby przyspieszyć pojawienie się tego owocu. Czy on będzie stał nad tą rośliną, stękał, natężał się, wpatrywał intensywnie, to nic nie przyspieszy. Ani gruszka, ani ziemniak szybciej nie wyrośnie. Tak samo jak Pan Jezus mówił o rolniku, który zasiał, czy wstaje, czy śpi, wszystko jedno. W swoim czasie ziemia daje plon. Więc tak jest już z tym rolnictwem, z tym sadownictwem, że owoc powstaje naturalnie i spontanicznie i w swoim czasie. To jest bardzo ważna dla nas lekcja. Podobnie jest z owocem Ducha Świętego. Te piękne cechy, których listę nasz werset dopiero rozpoczyna, to pojawiają się nie wskutek naszego starania się, stękania, by miłować, by być dobrym, by być cierpliwym, by się ograniczyć. To pojawia się jako naturalny owoc działania Ducha w naszym wnętrzu. I to jest pierwsza prawda, której uczy nas werset. Pozytywne cechy, które nazywamy owocem Ducha Świętego, to jest owoc, a nie skutek wysiłku.
I teraz to jest pierwsza prawda, ale druga prawda tutaj jest zawarta. Miłość, radość, pokój, cierpliwość są owocem ducha, nie naszym. I znowu tutaj się wykładamy. To nie jest wynik pracy, to jest owoc, ale owoc Ducha Świętego. Czyli tego owocu powinniśmy się spodziewać nie po nas, nie patrzeć w głąb nas, kiedy ten owoc wyprodukuje, tylko spoglądać na Ducha Świętego, że to On ten owoc przyniesie. Tydzień temu wspominaliśmy o brakach w podejściu świeckiej terapii w przypadkach problemowych, problemów, z jakimi ludzie się borykają. Dziś widzimy jeszcze większy kontrast między perspektywą Pisma, uwzględniającą działanie Ducha Bożego w nas, a perspektywą świecką, która nakłada ciężar przyniesienia owocu Ducha w postaci radości, pokoju, cierpliwości na nasze ciało, które nie jest w stanie tego wyprodukować. Czyli taka niebiblijna terapia ma dwa rozwiązania. Skoro nie uwzględnia nadprzyrodzonego działania Ducha Bożego w naszym duchu, to po pierwsze może starać się motywować nas jako ludzi, nasze ciało. Postaraj się bardziej, znajdź motywację, zmień sobie coś. Raz czytałem o człowieku, który stracił sens do życia. Po prostu nie chciało mu się już żyć, myśli samobójcze i tak dalej. Terapeuta poradził mu, znajdź jakieś hobby. Szukał, szukał. Znalazł. Pływanie na desce surfingowej. Nabrał sensu życia. Nie mógł się doczekać, kiedy wybierze się nad morze. Kupował sprzęt i później jeździł, pływał, nauczył się. Człowiek uratowany. Czy naprawdę? No rzeczywiście na trochę może coś takiego pomóc, ale to nie rozwiąże jego fundamentalnego problemu. Ale tak działa ta świecka terapia. Drugim rozwiązaniem, jakie wybiera świecka terapia, jest po prostu obniżenie poprzeczki swoich oczekiwań. Pacjent bowiem czuje ten rozdźwięk pomiędzy tym, kim chciałby być. Chciałbym być uprzejmy, a wychodzi mi, że jestem nieznośnym gburem. A tym, no właśnie, jaka jest rzeczywistość. I wtedy terapeuta może mu wmówić, że on tę poprzeczkę oczekiwań postawił sobie za wysoko. Prawdopodobnie dlatego, że miał perfekcjonistycznych rodziców, a zwłaszcza ojca. Tak. Ale on czuje, że wewnętrznie pragnie być uprzejmy. Dlaczego on to pragnie? Bo jest stworzony na obraz Boga do tego, by odbijać jego charakter. On czuje to, a z drugiej strony nie ma siły, by tak żyć. I ma ten rozdźwięk, a terapeuta chce mu zbić oczekiwania. Natomiast apostoł Jakub pokazuje podobną zasadę Że to nie my się mamy skupić i wyprodukować z siebie dobre owoce, tylko mamy wymienić źródło i nie polegać na ciele, a polegać na duchu, kiedy mówił o naszej mowie. W liście Jakuba 3 rozdział, wersety 6-12 mamy. I język jest ogniem, język jest wśród naszych członków swoistym światem nieprawości. Kala on całe ciało i rozpala bieg życia, sam będąc rozpalony przez piekło. Bo wszelki rodzaj dzikich zwierząt i ptaków, płazów i stworzeń morskich może być ujarzmiony i został ujarzmiony przez rodzaj ludzki. Natomiast nikt z ludzi nie może ujarzmić języka, tego krąbrnego zła, pełnego śmiercionośnego jadu. Nim wysławiamy Pana i Ojca i nim przeklinamy ludzi, stworzonych na podobieństwo Boże. Z tych samych ust wychodzi błogosławieństwo i przekleństwo. Tak, bracia moi, być nie powinno. Czy źródło wydaje z tego samego otworu wodę słodką i gorzką? Czy drzewo figowe, bracia moi, może rodzić oliwki albo winna latorośl figi? Tak też słony zdrój nie może wydać słodkiej wody. Czyli apostoł Jakub w kontraście do świeckich terapeutów mówi albo, albo. Albo korzystasz z dobrego źródła i wydajesz słodki owoc, jak słodka, dobra, pitna woda. Z twoich ust wypływa błogosławieństwo. Albo zmieniłeś źródło i z twoich ust płynie przekleństwo. A tym źródłem jest albo natura duchowa, zrodzona w nas przez Ducha Świętego, albo nasza natura cielesna, ta nieodkupiona warstwa naszego człowieczeństwa. I wielką tragedią wierzących jest to, kiedy wierzący nie umie zaczerpnąć z tego dobrego źródła i skorzystać z Bożej mocy i według Jego woli wydawać właściwy owoc. To tak jakby zmuszał słony zdrój, wydaj wreszcie słodką wodę. To się nie uda. To podobnie jakby farmer, który wie, że pod jego działką są niezmierzone zasoby ropy naftowej. Mówię o farmerze, bo w Polsce bogactwa naturalne nie należą do właściciela działki, tylko do państwa. Ale w Stanach, jak masz działkę i pod nią jest ropa, jest twoje. I on idzie rąbać drewno, żeby sobie obiad ugotować albo zbierał chrust. Masz tę ropę, panie, weź sobie wywierć i już, masz gotowe. Tak samo jest z wierzącym, który próbuje ze swojego ciała wyprodukować owoc ducha. A zatem druga lekcja to jest miłość, radość, pokój, cierpliwość są owocem ducha, nie naszym. I teraz wracając do naszej wstępnej ilustracji z mrozami i z pompą wody. Czasem bywało tak, że wyłączali nam światło na długo i wtedy już nie można było włączyć pompy elektrycznej, a trzeba było mieć wodę do mycia, do gotowania. I wtedy pozostawała tylko ręczna pompa, żeby napompować całe dwie atmosfery w baniaku. I jak byliśmy już nastolatkami, to szliśmy w kilka osób, tata, ja, brat. I na zmianę pompowaliśmy, bo człowiek już pompował, że aż pot kapał. Wiecie co? Tak wygląda chrześcijanin, który próbuje z ciała wyprodukować miłość, radość, pokój, cierpliwość. Zmaga się, męczy się, jest sfrustrowany, bo nie uruchomił tej wspaniałej mocy Ducha Świętego. Ale w czasie tego pompowania czasem światło wracało. Wtedy szybciutko włączaliśmy ten włącznik, spoceni, umęczeni i patrzyliśmy, jak ta wskazówka idzie spokojnie, bo silnik za nas to robi. No więc mamy wybór, kochani. Albo nauczymy się tego, co to znaczy trwać w Chrystusie, co to znaczy chodzić w duchu, a to będzie następnym razem, korzystanie z tych wszystkich środków łaski. Wtedy niejako zalewamy tę pompę i robimy te pierwsze kroki. Uruchamiamy moc, która działa w nas. I ani się obejrzymy, a z czasem, pamiętajcie, owoc przychodzi w odpowiednim czasie. Reagujemy naprawdę powściągliwością w jakiejś sytuacji, w której nie reagowaliśmy. Reagujemy życzliwością, reagujemy dobrocią. Skąd się to wzięło? Jesteśmy zdziwieni. Ano uruchomiliśmy to, o co chodzi. Duch Święty przynosi w nas owoc, a On się pojawi we właściwym czasie. Pomódlmy się. Panie Boże, te dwie proste prawdy. Dobre cechy to jest owoc. To nie wynik wysiłków, to owoc. I to jest owoc Twojego ducha. Ta pierwsza część tego wersetu uczy tych dwóch ważnych prawd. Prosimy Cię, żebyśmy teraz z całą naszą uwagą, determinacją nauczyli się, co to znaczy skorzystać z tych środków łaski, aby ogromny potencjał Twojej mocy w naszym życiu się objawił w postaci owocu Ducha Świętego. Miłości, radości, pokoju, cierpliwości. Prosimy Cię o to dla chwały Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Amen.